Witam Państwa wszystkich serdecznie jako gospodarz tego miejsca, Szkoły Głównej Handlowej. Patrzę się po twarzach, niektórych nie znam, wielu osób nie znam, myślę, że jest wielu gości, a mnie obowiązuje powiedzenie dwa słowa właśnie niemerytorycznych o tym miejscu, ale historia Szkoły Głównej Handlowej może posłużyć jako materiał do scenariuszy bardzo wielu filmów sensacyjnych, gdzie wszystko było. I podziemie, i nadziemie, i oficjalne rzeczy, i różne konszachty. Wobec tego namawiam Państwa do po prostu zapoznawania się z tą historią i pamiętania, że to właśnie takie wydarzenia jak dzisiejsze ją tworzyły w bardzo różnych okolicznościach. Otwartość szkoły na ideę, wrażliwość na to, co się dzieje i poczucie takiej misji, którą jest służenie i budowanie wiedzy i ludzi, którzy potrafią się tą wiedzą posługiwać. I dla sektora prywatnego, i dla sektora publicznego to jest ten wspólny mianownik i ta linia, która pozwala spotykać się z kolegami, którzy byli pracownikami naukowymi, jak ja przyszedłem, i ze studentami z kół naukowych, i ze wszystkich środowisk z każdej epoki. O naszej uczelni krąży taka anegdota, że <clears throat> jedni mówią, że są absolwentami SGPiS-u, dawniej SGH. Inni mówią, że są absolwentami SGH, dawniej SGPiS-u. Ale zawsze się potrafią ze sobą dogadać w tym właśnie nurcie poczucia, że to jest wyjątkowe miejsce i mam nadzieję, że Państwo to dzisiaj poczujecie, bo myśmy tutaj, jak Państwo pewnie obserwowali, tam ze sobą rozmawiali. No i myślałem sobie, że będę chciał z tamtej strony tyle, ile będę mógł oglądać te wystąpienia, bo dzisiaj nie obejrzymy, jak to często bywa, tylko profesora PowerPointa, ale ludzi, którzy potrafią reagować błyskawicznie, w sposób dowcipny, skupić uwagę na tym, co mówią, mimo że mówią niewiele słów i niekoniecznie zabawiają.
Także, proszę Państwa, jest mi strasznie miło, że Towarzystwo Ekonomistów Polskich i pan dr Petru znalazł siłę, żeby takie wydarzenie wykreować i przyłączam się do Państwa, żeby tyle, ile mogę móc uczestniczyć w tym wydarzeniu, a ponieważ mam utworzyć, to pozwolę sobie takim tradycyjnym zachowaniem uznać nasze spotkanie za otwarte.
Dziękuję bardzo. Dziękuję panu rektorowi przede wszystkim za gościnę i za otwartość. Państwu oczywiście dziękujemy za liczne przybycie, bo to jest godzina 17 i to nigdy nie wiadomo, jaka będzie frekwencja na sali. Ja zacznę od dwóch kwestii organizacyjnych. Po pierwsze chciałem powiedzieć, że ta debata organizowana jest dzięki wsparciu Narodowego Banku Polskiego i PZU, a po drugie prosiłbym Państwa, czy Was, o wypełnienie takiej ankiety. To jest ważne proceduralnie, czyli żeby wpisać swoje dane, a potem pod koniec napisać, czy to było fajne, czy nie. Będzie to wyglądało w ten sposób, że każdy z panelistów będzie wypowiadał się od 10 do 15 minut, potem ewentualnie krótka dyskusja między nami, a na końcu dyskusja z Państwem. I to wbrew pozorom nie jest mało, nie jest dużo czasu. Mam doświadczenie takie, że tego typu debaty dwugodzinne wydają się wyjątkowo krótkimi. Teraz tak, ja zrobię krótki wstęp, bardziej zagaję temat, a na końcu postawię parę pytań. Żeby było jasne, pytania paneliści znają, w związku z tym nie bądźcie zaskoczeni tym, że mają od razu prezentację z gotowymi odpowiedziami na pytania, które ja zadaję, ale wydaje mi się, że takie dobre przygotowanie. Możecie Państwo siąść w środku, bo są miejsca też na sali, jeszcze na schodach siadać nie trzeba. Jeszcze przez jakiś czas nie trzeba siadać na schodach. Temat dzisiejszej dyskusji: banki centralne, a kryzys w strefie euro. Wydaje mi się, to jest po pierwsze temat bardzo ciekawy. Wczoraj miałem spotkanie z jednym z inwestorów amerykańskich, który powiedział, dyskutował ze mną o inflacji w Polsce i powiedział, aha, rzeczywiście Polski Bank Centralny jest jednym z ostatnich, który tylko jako cel ma inflację. No tak a propos zmieniających się czasów, zakładam, że ten temat poruszymy. Proszę Państwa, ta moja prezentacja jest prezentacją bardzo wstępną. Chcę powiedzieć dwa słowa o kryzysie w strefie euro, potem coś, co robił Europejski Bank Centralny, <clears throat> potem co robiły inne banki centralne, jak na tym tle wypada ECB. Oczywiście pytanie fundamentalne, czy w związku z tym poluzowaniem monetarnym, którym mamy do czynienia nie tylko w Europie przecież, ale przede wszystkim w Wielkiej Brytanii, jak również w Stanach, czy grozi nam ryzyko inflacji? Ktoś ostatnio też powiedział, że banki centralne zostaną zabite, jeżeli będzie utrzymywała się recesja. Duża inflacja nie jest w tym momencie problemem. Ja mówię o postrzeganiu oczywiście dzisiejszej rzeczywistości. Przypomnę jednak, w strefie euro mamy recesję. Polska jest krajem, który ma mocne spowolnienie, ale w tym bogatym świecie sytuacja wygląda dużo gorzej niż u nas. I na końcu podsumowanie i parę pytań, które zadam prelegentom.
Proszę Państwa, bardzo prosta informacja. Przed kryzysem fiskalnym w strefie euro kraje południa generalnie, można powiedzieć, miały relatywnie wysokie deficyty, ale w okresie, kiedy ten kryzys przyszedł, nastąpiła recesja, spadek dochodów, wzrost wydatków, różnego typu wydatków i siłą rzeczy nastąpiła eksplozja fiskalna. Kraje takie jak Hiszpania czy Portugalia miały, przepraszam, Hiszpania czy Irlandia miała problem z bardzo wysokimi cenami mieszkań, w związku z tym tam cała jakby gospodarka na tym w dużym stopniu bazowała, nastąpił spadek dochodów, a kraj taki jak Irlandia musiał olbrzymie kwoty przeznaczyć na ratowanie banków. Widzicie Państwo tą olbrzymi przyrost długu, upraszczając, mały kraj, duże banki, te banki były ratowane olbrzymimi kwotami, stąd nagle olbrzymie, olbrzymie zadłużenie tego kraju. No i mamy dzisiaj problem taki, że o ile jeszcze na początku, tuż po upadku Lehman Brothers, jeszcze było skąd czerpać pieniądze publiczne na ratowanie sytuacji w gospodarce, o tyle wszyscy dzisiaj mają ograniczenia tak naprawdę. Nikt nie jest w stanie dorzucić dodatkowo pieniędzy do tego, żeby gospodarkę w sposób fiskalny wspierać. Raczej kierunek odwrotny, szukamy oszczędności. No przypomnę, oczywiście pokłosiem tego był olbrzymi wzrost rentowności obligacji. Kraje takie jak Grecja de facto zbankrutowały. Można powiedzieć, Portugalia, Irlandia też, bo stały się niewypłacalne. Hiszpania była na krawędzi, albo jest na krawędzi, możemy o tym porozmawiać. No i tylko ten wykres przypomina, co się działo z tymi rentownościami. Tak naprawdę dla nas najważniejsze w tej debacie jest, jaka była reakcja banku centralnego, no bo kryzys fiskalny spowodował napięcia na rynku finansowym. I co zrobił Europejski Bank Centralny? Oczywiście obniżył koszt pieniądza, to było proste, dostarczył płynność, to wydaje mi się było bardzo skuteczne, to pokazało wielką zaletę Europejskiego Banku Centralnego. Zupełnie inna sytuacja byłaby, gdyby funkcjonowało w tym czasie w Europie te kilkanaście, 17 banków centralnych. No i udrożnił kanał rynku finansowego. Przypomnę tylko, stopy procentowe Europejskiego Banku Centralnego chwilowo wzrosły w roku między na przełomie 11-12, kiedy wydawało się, że powoli sytuacja się poprawia. Dzisiaj mamy rekordowo niską stopę procentową. W sumie prawie wszędzie w Polsce, przypomnę, też mamy rekordowo niską stopę procentową. Druga kwestia, dostarczanie płynności do sektora bankowego. Proszę zobaczyć, co się działo tak naprawdę. Oczywiście pierwsza faza po upadku Lehman Brothers i druga faza w okresie kryzysu fiskalnego, głównie spowodowanego sytuacją w Grecji. Olbrzymia ekspansja, jeżeli chodzi o bank centralny w Europie. Mówimy o kwotach rzędu prawie 1000 miliardów euro. No i druga rzecz bardzo nietypowa, czyli skup, po pierwsze skup listów zastawnych, a potem obligacji korporacyjnych i korporacyjnych i skarbowych zagrożonych krajów strefy euro. I ostatni mechanizm, który tak naprawdę został ogłoszony, ale nie użyty jeszcze, mianowicie skup obligacji zagrożonych państw pod warunkiem oczywiście realizacji programu reform. To jest to, co zapowiedział nowy prezes Europejskiego Banku Centralnego Mario Draghi i tak naprawdę żaden kraj się jeszcze po to nie zgłosił, bo zgłoszenie się po to tak naprawdę oznacza w pewnym sensie przyznaje się do niewypłacalności, ale z drugiej strony ta zapowiedź uspokoiła rynki finansowe. Ja pamiętam, profesor Sławiński pisał taki artykuł właśnie, że mamy nadmierną panikę na rynkach finansowych i trzeba ją uspokoić w dużym stopniu. To bardzo upraszczam. I rzeczywiście Draghiemu się to udało, czyli rynek dalej działa, ale nie ma tego efektu paniki czy nieracjonalnej wyceny kosztu pieniądza w poszczególnych krajach. Niemniej jednak, bo zobaczycie na ten wykres, no to ta historia w tym momencie się nie może skończyć, prawda? Czyli jakby to wszystko zostało skupione, że te pieniądze, że tak powiem, zaangażowane. No i pytanie też będzie, jaka będzie strategia wyjścia z tego nawisu. Kolejna kwestia, wolumen obligacji skarbowych skupionych przez Bank Centralny w stosunku do całkowitej emisji. Ten ci wykres pokazuje, że tak naprawdę Europejski Bank Centralny na tle Fedu, nie chcę powiedzieć, wypada blado, ale relatywnie mało się zaangażowało. Zobaczcie Państwo, co robi Bank Anglii. Prawda? Tam ekspansja jest niewspółmierna. Po drugie, zarówno Bank Anglii, jak i Fed nie sterylizują pieniądza, czyli nie ściągają z rynku, natomiast Europejski Bank cały czas sterylizuje. Jak na razie w Wielkiej Brytanii nie widać efektów pozytywnych, bo te pieniądze z powrotem lądują jakby w systemie bankowym. W ogóle nie ma przełożenia tej ekspansji monetarnej, można powiedzieć, na realny, znaczy na kredyt w gospodarce i jeszcze do tego ceny, koszt pieniądza w Anglii jest relatywnie wysoki. Czyli pytanie jest o w ogóle skuteczność tego typu polityki. Kolejna kwestia, mamy olbrzymi wzrost bazy monetarnej, ale M3 nie rośnie, w związku z tym mnożnik kreacji pieniądza spada. No i w związku z tym tak naprawdę dzisiaj inflacja nie jest czymś, co spędza sen z powiek bankom centralnym. Większość właśnie banków dyskutuje w tym momencie o tym przypadkiem, czy nie wprowadzić celu nominalnego PKB jako celu banku centralnego, czyli PKB realne plus inflacja, prawda, gdzie mamy dwa cele w tym momencie połączone, ale z drugiej strony z historii wiemy, że tego typu olbrzymie poluzowanie monetarne nie odbija się na inflacji tak długo, jak nie ma wzrostu. A w momencie, kiedy zaskoczy, pytanie, jaka będzie strategia wyjścia. Samo hasło powiedzenie, że wystarczy stopy podnieść, stopy procentowe, żeby ograniczyć inflację, wydaje mi się, jest zbyt proste, żeby było prawdziwe. Na razie dzisiaj żyjemy w świecie, gdzie nie ma oczekiwań inflacyjnych. Dzisiaj mamy kolejny bardzo niski odczyt inflacji w Polsce, 1,3 rok do roku. Takiej inflacji nie było od 2006 roku. Mamy zupełnie nową rzeczywistość. Pytanie, jak długo będzie trwała. I na końcu, proszę Państwa, moje krótkie podsumowanie.
Kryzys fiskalny w strefie euro zmusił Europejski Bank Centralny do nietypowych bardzo działań. ECB cały czas stosuje sterylizację w zakupie aktywów. Na tle innych banków ta skala skupu jest relatywnie niska. Jak na razie można powiedzieć tak, Bank Centralny Europejski uległ naciskom polityków w stosunku do tego, co się dzieje w innych krajach i jednak uzależnił tam pomoc. To, co zrobił Draghi, jest niesamowite, to znaczy werbalną interwencją zahamował panikę rynkową. Pytanie, czy to się utrzyma w dłuższym okresie czasu. I jak na dzisiaj nie widać ryzyka inflacyjnego, ale i to są pytania do panelistów. Każdy z panelistów wybierze sobie to pytanie, na które chce odpowiedzieć. Oczywiście mają, jak najbardziej są zaproszeni do tego, żeby odpowiedzieć na wszystkie trzy pytania. Po pierwsze pytanie jest fundamentalne, na ile ten kryzys, który mamy, z którym się borykamy do dzisiaj, wynika z błędów polityki banków centralnych. Pamiętam, świętej pamięci Dornbusch mówił, że wszystkie kryzysy to wina banków centralnych. No to jest pytanie do panelistów, co oni na ten temat sądzą. I drugi element oczywiście nie tylko kwestia stóp procentowych, ale brak odpowiedniego nadzoru ostrożnościowego. Patrz Wielka Irlandia, patrz Wielka Brytania, patrz Stany Zjednoczone, patrz Hiszpania. Polityka banków centralnych w kryzysie polegała na dostarczeniu płynności, co okazało się kluczowe. Pytanie, jak długo bezkosztowo można taką pomoc dostarczać, jakie powinny być kryteria dla zmiany kursu? Nie kursu walutowego, tylko tego kursu, który został obrany. I jeżeli porównujemy zarówno politykę Banku Anglii, Fedu i ECB, widzimy, że Bank Anglii jest najbardziej ekspansywny, ale nie widać skutków pozytywnych dla gospodarki. Fed tak naprawdę powiedział, że powoli będzie się z tego poluzowania ilościowego wycofywał. Pytanie jest takie, czy taka polityka była i jest skuteczna. I ja przejdę teraz tam i będę prowadził ten panel, w związku z tym będę raczej starał się trzymać czasu i pierwszego poproszę profesora Sławińskiego, który wiem, że też ma prezentację. Aha, nie przedstawiłem prelegentów. Przepraszam, ale przeczytałem to najważniejsze, bo to miałem, że tutaj profesor Sławiński, Szkoła Główna Handlowa i Instytut w NBP, Instytut Ekonomiczny NBP, Maciej Krzak, doktor Maciej Krzak, Łazarski, przepraszam, i CASE i Jakub Borowski, Szkoła Główna Handlowa. Dobrze, prawda? Przepraszam. Trzeba było rektora poprosić.
Dzień dobry Państwu. Bardzo miło, że będę mógł tych kilka słów powiedzieć. Będę się starał krótko, żeby nie zabierać czasu na dyskusję. Dzisiaj głównym bohaterem są banki centralne, więc o samym kryzysie mam tylko jeden slajd. Zaczęło się od kryzysu bankowego. Bo dzisiaj się często mówi, że rządy były nieodpowiedzialne, ale w zasadzie poza greckim rządem czegoś takiego o żadnym rządzie strefy euro powiedzieć nie można. Jeśli ktoś był nieodpowiedzialny, to banki komercyjne, które były przyczyną boomu kredytowego, który się załamał. W systemie bankowym Jeśli mamy straty, to banki zaczynają się siebie bać i nie pożyczają sobie pieniędzy. W związku z tym rośnie wysokość stóp procentowych na międzybankowym rynku pieniężnym. Długoterminowa stopa procentowa, czyli stopa dochodowości obligacji, to jest w dużej mierze oczekiwany poziom krótkoterminowych stóp procentowych, więc jeśli rosną krótkoterminowe stopy procentowe, rosną długoterminowe stopy, następuje spadek cen obligacji i banki ponoszą straty kapitałowe. Jeśli te straty są duże, to jest obawa, że rząd będzie musiał je pokryć, o czym prezes Petru mówił wcześniej. I te kwoty, które trzeba było na przykład w Irlandii wyłożyć na pokrycie strat banków, spowodowały, że w pewnym momencie deficyt budżetowy w Irlandii wyniósł 32% PKB. A jeśli finanse rządu są w trudnej sytuacji, to wiarygodność obligacji spada, ceny obligacji mogą spaść dalej, straty banków kapitałowe mogą stać się większe. Jeśli banki nie chcą pożyczać sobie wzajemnie pieniędzy, to te pożyczki musiały być realizowane poprzez system europejskich banków centralnych. Tak jak kiedyś hiszpański bank, jeśli chciał udzielić kredytu importerowi, który chciał coś kupić w Niemczech, prosił niemiecki bank o linię kredytową, ten niemiecki bank hiszpańskiemu pożyczał. Teraz to już jest niemożliwe i hiszpański bank pożycza płynność w Banku Hiszpanii, a ten pożycza w Bundesbanku. W związku z czym te krótkoterminowe pożyczki idą przez banki centralne strefy euro. No i właśnie widać na tym wykresie, że na saldach bilansów jednych banków centralnych są deficyty i dodatnie saldo ma głównie Bundesbank. Po prostu rynek międzybankowy przestał funkcjonować, więc banki sobie komercyjne pożyczają pieniądze poprzez europejski system banków centralnych. Widać czemu. Nastąpił bardzo silny wzrost krótkoterminowych stóp procentowych, natomiast te straty kapitałowe wynikały głównie z tego, że bardzo silnie wzrosła premia za ryzyko na rynku obligacji, co w kwotowaniach CDS-ów widać. Jak działa taka polityka ilościowego, znaczy Jaki jest cel takiego ilościowego łagodzenia polityki pieniężnej? Jeśli bank komercyjny ma w portfelu MBS, czyli obligacje będące efektem sekurytyzacji kredytów, głównie hipotecznych. Jeśli bank ma greckie obligacje czy portugalskie, czego się boi? Strat kapitałowych. Tak? Więc jeśli ja jestem bankiem centralnym, EBC, to co ja robię? Otóż biorę te wszystkie papiery w zastaw i daję bankowi płynne rezerwy. Pożyczam mu płynne rezerwy. Na czym polega piękno płynnych rezerw? To są stany banków u mnie na rachunkach bieżących w ECB i ich wartość nie może spaść. Tak? Czyli jeśli robię coś takiego, uwalniam banki od ryzyka strat kapitałowych i uwalniam rządy od tego, żeby musiały te straty kapitałowe pokryć. Taki jest głównie sens tej polityki ilościowego łagodzenia polityki pieniężnej. No i teraz się mówi, że te banki nie pożyczają tych pieniędzy, tylko u mnie trzymają na rachunkach bieżących. No właśnie po to. Jeśli u mnie trzymają, to nie poniosą kapitałowych strat. Tak? A jeśli coś z tym robią, no to takie transakcje, które mógłby mój wnuczek robić, tak? Że pożyczają na 1%, lokują gdzieś na 4%. Nawiasem mówiąc, to też jest dobry sposób na dokapitalizowanie banków. Tych programów było bardzo dużo, tej polityki ilościowego łagodzenia. Ale sens tego jest taki, że trzeba dać bankom płynność, wziąć od nich papiery mające niską wiarygodność, dać im w zamian papiery o wysokiej wiarygodności, obligacje niemieckie, francuskie, żeby one miały zastaw pod pożyczki płynności. No i jeszcze jeśli banki mają wiarygodne papiery, to to jest czynnik, który może ożywiać rynek repo. Nie mamy czasu, żebym przypominał, co to jest, ale bardzo prosty rynek. Zostały bardzo silnie obniżone stopy procentowe. Dano bankom duże ilości dodatkowych płynnych rezerw. Akcja kredytowa jednak nie wzrosła, tak? Spadła. Czemu? No, mówi się między innymi o balance sheet recession, że w Hiszpanii jest tak, że i gospodarstwa domowe, i przedsiębiorstwa spłacają kredyty netto. Tak? No to jeśli tak jest, to żaden poziom stopy procentowej nie jest w stanie ożywić popytu na kredyt. W Japonii coś takiego trwało przez 12 lat. Ile będzie trwało w Hiszpanii, nie wiemy. No ale to jest sytuacja, w której Dowolnie niski poziom stopy procentowej nie jest w stanie ożywić akcji kredytowej. No oczywiście, jeśli jest recesja, to przedsiębiorstwa zwyczajnie nie potrzebują kredytu. Tak? W związku z czym kredyt nie rośnie, bo popytu na kredyt nie ma. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Ja, bank centralny, daję bankom komercyjnym płynność. I mogą Państwo spytać, no dobrze, to mają takie źródła finansowania akcji kredytowej, czemu te kredyty nie są jednak udzielane? No przynajmniej tym, co chcą. Banki nie mają kapitału, za mało go mają. Bo bank komercyjny to jest taka instytucja, że na każdą transakcję, która wiąże się z ryzykiem, a udzielania kredytu wiąże się z ryzykiem, musi mieć pokrycie w kapitale. Tak? Jeśli ja nie mam dostatecznie dużych kapitałów, to żebym nie wiem ile miał płynności i tak kredytów nie będę udzielał. No, zwłaszcza teraz, tak, że jedną z lekcji kryzysu jest to, że banki zostały zobowiązane, żeby tych kapitałów mieć więcej. No i teraz na koniec, tak często się mówi, że banki centralne drukują pieniądze, ale to nie jest prawda. <laughs> Pieniądz, znaczy ekonomista uważa, że pieniądzem jest to, co ludzie i przedsiębiorstwa mają na depozytach w bankach, ponieważ to jest wydawane na zakupy towarów i usług i wpływa na inflację. Banki centralne nie drukują pieniędzy, tylko emitują płynne rezerwy. No a z tych powodów, o których mówiliśmy wcześniej, podaż płynnych rezerw rośnie, a podaż pieniądza nie, bo pieniądz jest kreowany kredytem banków komercyjnych. Jeśli nie ma wzrostu akcji kredytowej, to wzrostu podaży pieniądza też nie ma. Nawiasem mówiąc, podaż pieniądza zwykle rośnie w takim tempie, jak rośnie PKB. Wraz z popytem na pieniądz. Co osiągnął EBC? No właśnie to, o czym przed chwilą była mowa, także zobowiązał się interweniować na rynku, jeśli ceny obligacji Włoch, czy Hiszpanii, czy innych krajów strefy euro będą spadały poniżej określonego poziomu. Jakkolwiek niezależny bank centralny tu się włączył w politykę fiskalną, czyli w politykę się włączył, tak? No bo bank centralny będzie miał udział w kształtowaniu kryteriów, jakie będą musiały spełnić rządy Hiszpanii na przykład, czy Portugalii, czy Włoch, żeby EBC zgodził się interweniować na rynku wtórnym i hamować spadek cen obligacji.
No ale ten OMT był skuteczny, tak? Udało się zmniejszyć premię za ryzyko na rynku obligacji. Zdjęło to z europejskich banków obawy, że ceny obligacji spadną i poniosą duże straty kapitałowe. No, ale